Oj, kolejny team, kolejny team.
Ej, chwila.
Dead, dead, dead.
Ej, zobacz. Ej, zobacz.
Dwa. Wodą, wodą, przyświeciła. Dead, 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 dead.
Ej, Mikras.
Na mnie sto.
Tak samo.
Pięknie. No i to buduje.
dziesięć punktów za czempiona, dziesięć punktów za czempiona.
Śrubkę. Mikras championa ma!
Aha.
Let's go! Siema widzowie, ja jestem Mikras. Dzisiaj pokażę wam endgame bardzo, bardzo dobrej gry na arenie, w której z moim kolegą nie dość, że wbiliśmy czempiona, dodatkowo zrobiliśmy masę killi i ogólnie gra wyszła bardzo fajnie, tylko dzisiaj pokażę wam endgame z tej gry. Jeśli wam się spodoba, to zostawcie łapkę w górę i subika. I co, zapraszam do oglądania. To nie jest strefa w sumie, więc tak się trochę boję.
No.
Masz pada?
A, mam, dobra. pięć. Tak, zabrał mi killa. Znaczy to ja mu chciałem zabrać, ale dobra, nieważne.
Pięć.
Pad wal.
Dobra, polecę za nim.
Bloknę mu pada.
osiemdziesiąt dziewięć dostał.
To chwila.
Na mnie.
Poczekaj. Co? Ej, ile te te
Jest teammate!
Aura.
Jezu.
ej, ile te cztery, cztery tysięcy U S, U S D?
Chodź. Padł, musi padać szybko.
No.
Mikras! Ja to nie, ja nie wiem, czy przeżyję, nie wiem, czy przeżyję.
Oj, sorry, nie mam szczęścia padł. Masz aptekę chyba. Oj, kolejny team, kolejny team.
Ej, chwila.
Dead, dead, dead.
Ej, zobacz. Ej, zobacz.
Bo dostał, ja, ja mam kraka, ja mam ładnego white'a.
Ej, Daniel. Daniel.
Mikras koniec ciebie strzela.
Nawet na tą grę nie musisz wydać pieniędzy, żeby wygrać pieniędzy.
Ej, Mikras ci pomoże.
Chodź, chodź, chodź.
Wystarczy.
Ma, masz biga? Biga masz.
No.
Skraksowali to.
To ja.
Patrz mi laserują.
Dead.
Pięknie.
Arteku.
Co?
Abrek jest, Adek jest dobry dla ciebie, czy nie? Abrek pan L dwa.
czterdzieści pan.
On jest, on jest dobry dla ciebie, czy nie?
Krak? A wrek no nie taki se. A będziemy mieć dobrą strefę.
Ty, tu masz, tu masz taka.
Ej, Brama. Ty nie, nie odebrałeś sobie tych T D T D, a i
Byczku, krada, uciekaj, no to jest, to jest nasz rewir.
Jaki regir?
a, nie wiem, czy nie odebrał.
Na mnie sto.
Tak samo.
Pięknie. No i to buduje.
dziesięć punktów za czempiona, dziesięć punktów za czempiona.
Śrubkę. Mikras championa ma!
Let's go!
Aha.
Nagram się teraz augiem. Bierzemy hager i po prostu spamimy do wszystkich, ja mam auga.
Nie?
Bo to jest jeden i tam jest drugi, to jest zbyt podejrzane.
No ale są dwa duo, są dwa duo, to, to, to
Ja?
Mikras!
może być duo.
Mikras, free fragi! Free fragi, free fragi, plec, plec, plecy.
Ale to może być, to może być duo tam się. I chyba są. A tam się biją solówki. dwadzieścia dziewięć.
Pokawie, pokawie.
Kolejny idzie górą.
Dead.
Nice.
Zabiłem, zabiłem.
Rozwal się!
No.
Cały mają W P.
To Mikras mu bija Artek dobry.
Dostał, dostał siedemdziesiąt, leci laser.
Pad, pad, pada, laser go.
Cracked, bez kewa.
pięć sześćset dwadzieścia.
Trzy white.
No, ej, jak zrobią w tej gierce.
Mika słaby championa.
Masz launchpada?
Ej, Mikras, Adek!
Mam, mam. Ale le- chcesz pandować?
Adek, ile Mikras ma lat?
Nie no, nie.
Nie wiem. Tu jest gość gdzieś.
Cracked, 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 cracked.
Spytaj się.
Jedno sobie jest cracked.
Ja tyrolko lecę.
Jedno z tego duo jest cracked. Jedno duo bez kewa. Wodą, wodą, trzydzieści pięć white, dead, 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 dead.
Ej, Mikras, ile masz lat?
trzynaście.
trzynaście ma.
Drugi wodą leci.
Pokażę.
sześćdziesiąt cztery white, sześćdziesiąt cztery minus.
Ej, drama, y, jakby wydaje ci się, że Mikras ma dziecięcy głos, ale nie ma, bo jakby Mikras y, od,
Dojeżdżam, dojeżdżam.
Dasz radę?
trzydzieści dwa white.
od trzynastu lat się bierze głos, robi taki jakby bardziej piszczący, że masz inny głos.
trzydzieści dwa white.
Jakby Mikrasowi...
Kampi się w strefie jakiś frajer. Dobra, dostałem killa.
No właśnie.
Mam czternaście fragów.
Mam jednego.
Y, trzydzieści pięć.
Też taki piszczący, dziecięcy. Tak. No właśnie. trzynaście.
Dead.
Uuu!
Kolejny win. Dwa, dwadzieścia bomb. dwadzieścia bomb win. Krystian, dwadzieścia bomb.
dwadzieścia!
dwadzieścia bomb win.